Jeżeli chodzi o boisko, no to zasłużone zwycięstwo. Cieszymy się, szkoda, że nie dołożyliśmy czwartej, piątej, bo mogliśmy. Też mam na uwadze to, że słabo żeśmy weszli w mecz i w tym fragmencie 10 minut mogliśmy przegrywać 1-0. Ten mecz definitywnie nam pokazał, że do sezonu jesteśmy idealnie przygotowani. Gramy cały czas tym samym składem praktycznie, co 3 dni. Gramy ciężkie mecze i mimo to tłamsimy przeciwnika. To w trakcie sezonu ciężko jest coś już naprawić, jak coś się nie zrobiło wcześniej. Klub Rozwój nie jawi się jako rzetelny klub tutaj w tym środowisku. Nigdy w negatywnym świetle nie był gdzieś przedstawiany, opisywany, tylko zawsze w pozytywnym. Albo dobra praca młodzieżą, albo dobrzy piłkarze stąd wychodzą, albo dobrzy trenerzy tu pracowali i dlatego się z tego ogromnie cieszymy i ja szanuję pracę trenera Smuły, bo zawsze podkreślam, że trener, który pracuje 2 czy 4 lata w klubie, to zawsze coś po sobie zostawia i to wiem, że to jest praca Uczciwa, rzetelna i takich ludzi prezesi nie zwalniają i kluby zatrzymują.
Nie ukrywam, że całą analizę tego, w którym momencie jesteśmy, biorę tylko i wyłącznie na siebie i rozpocznę ją od siebie, chcąc wiedzieć, gdzie popełniłem ewentualnie błędy, które mogły spowodować taką dyspozycję zespołu. No niestety, gdybać to nie ma co, po prostu trzeba sobie szczerze powiedzieć, zasłużona porażka, trudny moment, z którego jeżeli chcemy się nazwać zespołem z charakterem, to musimy wyjść i to jak najszybciej. Mamy w sobotę okazję ku temu, my musimy jak najszybciej zapomnieć o tym spotkaniu, wyciągnąć oczywiście wnioski z niego, jak to zawsze bywa, i w sobotę powalczyć znowu u siebie o zwycięstwo, bo tylko to daje nam szansę jakby odbudowy i jakby przyjemnego dalszego trenowania ze sobą, przebywania razem i gry. No dlatego tak późno przyszedłem, no bo ta rozmowa była dosyć nie ostra, ale dosyć szczera. Tak jak trener powiedział, z jednej strony się chwali kluby, w których trenerzy pracują bardzo długo. W takim momencie jak ten, taka pierwsza myśl do trenera dochodząca jest, czy to nie jest za długo, czy to nie jest moment, w którym powinno się powiedzieć dla dobra drużyny pas. I takie pytanie zadałem drużynie, bo to drużyna powinna między innymi decydować o tym, co dalej chce robić. Otrzymałem 100% głosów, że dalej chcą razem pracować i nie podlegało to dyskusji. Stąd też musimy i to może przeżyć, żeby pójść dalej o krok. Czasami warto się cofnąć, żeby pójść krok dalej. I może to jest ten moment. Zobaczymy, życie pokaże. Na te skrajności gramy gdzieś grę kontrolną z Cracovią na ich boisku i dostajemy tylko same pochwały, ale my ten mecz przegrywamy 1-0 po jednej sytuacji Cracovii. A sami tworzymy 3, nie strzelamy bramki. Wszystko pięknie, ładnie, ale meczu nie potrafimy punktować. Nawet w grze kontrolnej. <clears throat> Gramy mecze mistrzowskie, gdzieś tam na Energetyku dobre słowa, na Bytovii dobry zespół, wszystko pięknie, ładnie, ale przegrywamy te mecze. I tutaj trzeba sobie powiedzieć szczerze, że widocznie brakuje nam albo jakości, czyli albo piłkarzy, albo jakiegoś sposobu gry, albo taktyki, albo motoryki, albo po prostu psychika jest słaba, nie potrafi sobie radzić z porażką.